Myślicie, że przygotowanie szklarni na zimę to po prostu wyrwanie starych pomidorów i zamknięcie drzwi do wiosny? Nic bardziej mylnego. Właśnie ten błąd może kosztować Was całe przyszłoroczne zbiory. Dziś pokażę Wam, jak w trzech prostych krokach przekształcić Waszą szklarnię z siedliska problemów w idealne środowisko dla przyszłych roślin. I zostańcie do końca, bo zdradzę Wam kluczowy sekret, o którym milczy wielu doświadczonych ogrodników, a który uratuje Waszą konstrukcję przed najbardziej nieoczekiwanym zimowym zagrożeniem. Powiedzmy sobie szczerze, po długim sezonie szklarnia to nie jest po prostu puste pomieszczenie. To cały ekosystem, w którym przez lato nagromadziły się nie tylko przyjemne wspomnienia ze zbiorów, ale też zarodniki grzybów, larwy szkodników oraz zmęczona, wyczerpana gleba. Jeśli zostawicie wszystko tak jak jest, to, to, to przez zimę ta biologiczna bomba tylko nabierze siły. I wiosną zamiast zdrowych sadzonek czeka Was eksplozja chorób. Dlatego nasze jesienne przygotowania to nie tyle sprzątanie, co gruntowna dezynfekcja i położenie fundamentów pod sukces w przyszłym sezonie. A więc nasz plan składa się z trzech kluczowych etapów. Pierwszy, choć najbardziej wymagający i brudny, jest też najważniejszy, to gruntowne sprzątanie. Wyobraźcie sobie, że jesteście detektywem na miejscu zbrodni. Waszym zadaniem jest znaleźć i zniszczyć wszelkie ślady, które mogłyby sprowadzić kłopoty w przyszłym sezonie. Pierwszym takim śladem są wszelkie resztki roślinne, łęty pomidorów, ogórków, papryki, korzenie pozostałe w ziemi, opadłe liście, a nawet chwasty. Usuwamy wszystko bez wyjątku, co do ostatniego źdźbła. Nie szczędźcie wysiłku, ponieważ właśnie w tych resztkach uwielbiają zimować zarodniki grzybów, na przykład zarazy ziemniaczanej oraz larwy szkodników. I tu ważna uwaga, wiele osób popełnia błąd, wrzucając te łęty na kompost. Jeśli na roślinach były objawy chorób, to nie tylko ich nie przetworzycie, ale stworzycie prawdziwy inkubator zarazków na przyszły rok. Dlatego wszelkie podejrzane łęty najlepiej spalić lub wywieźć z działki. Zdrowe resztki można przeznaczyć na kompost, chore absolutnie nie. Gdy uporamy się z resztkami roślin, pora na gruntowne mycie. Bierzemy wiadro z ciepłą wodą, szare mydło lub specjalny środek do szklarni, szczotkę na długim trzonku i do dzieła! Dokładnie myjemy wszystkie ścianki, sufit, przegrody i drzwi. Najpierw od środka, potem z zewnątrz. Naszym celem jest zmycie całego kurzu, brudu, zielonego nalotu i pajęczyn. Czysty poliwęglan lub szkło to nie tylko kwestia estetyki. Wiosną zapewni to młodym roślinom o dwadzieścia do trzydziestu procent więcej cennego światła słonecznego, a to z kolei jest gwarancją silnej i zdrowej rozsady. Na... Skoro nasza szklarnia lśni już czystością, nadszedł czas, by zadać ostateczny cios niewidzialnym wrogom.
Mowa tu oczywiście o dezynfekcji. Mamy do wyboru kilka skutecznych metod. Klasycznym i sprawdzonym sposobem jest oprysk roztworem siarczanu miedzi, siarczanu żelaza lub cieczy bordoskiej. Wystarczy przygotować roztwór zgodnie z instrukcją i obficie opryskać wszystkie powierzchnie, od sufitu po samą podłogę. To skuteczna i sprawdzona metoda na pozbycie się większości infekcji grzybowych. Jeśli jednak w minionym sezonie mieliśmy do czynienia z licznymi chorobami i szkodnikami, możemy sięgnąć po ciężką artylerię, świecę siarkową. Z nią jednak trzeba postępować z najwyższą ostrożnością. Szczelnie zamykamy wszystkie drzwi i wloty powietrza, podpalamy świecę i natychmiast opuszczamy pomieszczenie. Szklarnia musi pozostać hermetycznie zamknięta przez dwie, a nawet trzy doby. Pamiętajcie jednak, dym siarkowy jest wyjątkowo żrący i może uszkodzić metalowe elementy konstrukcji, jeśli nie są ocynkowane lub pomalowane. Dlatego tę metodę stosujmy jedynie w najbardziej zaniedbanych przypadkach. Niezależnie od wybranej metody, należy poświęcić szczególną uwagę miejscom trudno dostępnym, stykom poliwęglanu, zakamarkom i szczelinom w fundamencie. To właśnie w tych ukrytych zakamarkach larwy szkodników i zarodniki grzybów uwielbiają urządzać sobie zimowe legowiska. Naszym zadaniem jest nie pozostawić im najmniejszych szans na przetrwanie. Czyszczenie mamy za sobą, teraz przejdźmy do kroku drugiego. A tym krokiem jest troska o samo serce naszej szklarni, o ziemię. Przez cały sezon dała z siebie wszystko, oddała wszystkie składniki odżywcze i teraz jest zmęczona oraz wyjałowiona. Wielu ogrodników uważa, że jedynym wyjściem jest coroczne usuwanie górnych dziesięć do piętnastu centymetrów gleby i zastępowanie jej nową. Ale bądźmy szczerzy, to diabelnie ciężka praca, zwłaszcza gdy szklarnia jest duża. Na szczęście istnieje sposób prostszy i równie skuteczny. Naszą ziemię można i należy leczyć oraz karmić. Zaczynamy od wprowadzenia materii organicznej. Obficie rozsypujemy na grządkach dobrze przekompostowany obornik, kompost lub torf. To nie tylko nawóz, to prawdziwa zimowa uczta dla dżdżownic i pożytecznych mikroorganizmów. Będą one pracować przez całą zimę, poprawiając strukturę i żyzność gleby. A jeśli chcecie pójść drogą profesjonalistów, zasiejcie poplony. Gorczyca, facelia czy żyto ozime to prawdziwi zieloni lekarze. Ich korzenie doskonale spulchniają glebę, a zielona masa przekopana z ziemią wzbogaca ją i hamuje rozwój patogenów. To jeden z najlepszych sposobów na naturalne uzdrowienie gleby. Po wprowadzeniu wszystkich dobroczynnych składników ziemię należy płytko przekopać. I tu ważna uwaga, nie rozbijajcie brył, zostawcie je tak, jak są. Zimą mróz wniknie w te bryły, rozsadzi je i sprawi, że gleba będzie luźna i napowietrzona na wiosnę. Natura sama wykona za was najcięższą pracę. Wydawałoby się, że wszystko gotowe, posprzątane, nawiezione, naprawione.
Większość na tym poprzestaje, myśląc, że największym zimowym wrogiem szklarni jest silny mróz czy ciężki śnieg. A tu niespodzianka, najbardziej podstępnym zagrożeniem jest jasne lutowe lub marcowe słońce. Wyobraźcie sobie taką sytuację. Na zewnątrz jeszcze mróz, ale słońce już mocno grzeje. Powietrze w zamkniętej szklarni nagrzewa się do temperatur dodatnich. Co się dzieje? W glebie budzą się zarodniki grzybów i larwy szkodników. Myślą, że nadeszła wiosna, a w nocy znowu uderza mróz i ten cykl odwilż przymrozek powtarza się wielokrotnie. To nie tylko niszczy konstrukcję, ale także tworzy idealne warunki do rozwoju najbardziej odpornych chorób na wiosnę. Co więc robić? Sekret jest prosty, nie pozwólcie szklarni się nagrzać. Najprostszym sposobem jest zasypanie dachu śniegiem. Śnieg odbije promienie słoneczne i będzie działać jak termos, utrzymując stabilnie niską temperaturę w środku. Jeśli nie ma śniegu, można użyć białej agrowłókniny lub specjalnych siatek cieniujących. Wasze zadanie to wprowadzić szklarnię w zimowy sen aż do prawdziwej wiosny. Podsumujmy więc. Trzy proste kroki. Gruntowne sprzątanie z dezynfekcją, regeneracja gleby i dokładna naprawa konstrukcji. I główny sekret – ochrona przed zimowym słońcem. Wykonując te czynności, nie tylko przygotowujecie szklarnię na zimę, dokonujecie ogromnej inwestycji w zdrowie i obfitość waszych przyszłych zbiorów. Dziękujemy, że obejrzeliście ten film do końca. Jeśli okazał się przydatny, nie zapomnijcie zostawić lajka i zasubskrybować kanał, aby nie przegapić kolejnych porad. A teraz pytanie do Was, jaki macie swój, być może nietypowy, ale sprawdzony sposób przygotowania szklarni do zimy? Napiszcie o nim w komentarzach, wymieńmy się doświadczeniami. No.